Witam serdecznie, moi Państwo, na gimnastyce dla seniorów. Dzisiaj zaproponuję Państwu ćwiczenia na macie w parterze. Zaczniemy jednak od kroków w miejscu, delikatnie unosząc kolanka. Ręce oczywiście mamy blisko siebie, bioderka, przy bioderkach i idziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I idziemy na zewnątrz kolankami, rozciągamy na boki nasz krok. Raz, dwa, trzy, cztery, rączki wzdłuż linii ciała. I teraz, moi Państwo, rączki mamy na bioderkach i zginamy i prostujemy. Zginamy i prostujemy. Kolanka idą nam na zewnątrz. Pogłębiamy zejście w dół. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz, moi Państwo, skręcamy, pogłębiamy, skręcamy, pogłębiamy. Skręt, pogłębiamy, skręt, pogłębiamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Kolanko z tyłu jest wyprostowane. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz wyciągamy rączki na bok, przeciągamy tułów na jedną i na drugą stronę. Przeciągamy nasze rączki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeszcze jedna tura. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Teraz, moi Państwo, będziemy robić skręty w bok, pozycja, w bok. Dokładamy rączki do tego. Bok, pozycja, bok, pozycja, bok, pozycja. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz rączki na bioderkach, do boku. Przesuwamy ciężar ciała na jedną stronę i na drugą. Raz, dwa, trzy. Wyrzucamy bioderko prawe, lewe, prawe, lewe. Delikatnie pochylamy się do przodu, delikatnie do tyłu. Ramionka są zaokrąglone delikatnie z przodu.
Rączki na bioderkach, do przodu, do tyłu, bioderka, pięć, sześć, siedem, osiem. Teraz, moi Państwo, <clears throat> zostajemy w tej pozycji. Będziemy się delikatnie przesuwać. Rączki mamy cały czas na bioderku. I teraz lewa nóżka idzie nam do boku, przenosimy ciężar ciała, a prawa nóżka idzie nam do tyłu i stawiamy tą nóżkę prawą z tyłu na całej stopie. Kolanko prawej nóżki jest wyprostowane. Wracamy do pozycji wyjściowej. Teraz lewe, lewa nóżka idzie nam do tyłu, kolanko wyprostowane. Pozycja wyjściowa. Tył, prawa nóżka, pozycja wyjściowa, lewa, pozycja wyjściowa. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dostawiamy, dołączamy, przepraszam, jeszcze rączki do tego, czyli na otwarcie mamy rączki do boku, tak jak są stopy otwarte. Kiedy nóżka lewa w tym momencie idzie nam do tyłu, rączki łączą się do przodu. I znów otwieramy i zamykamy. Otwieramy, zamykamy. Otwieramy, zamykamy, otwieramy, zamykamy. Otwieramy, nóżka do tyłu, otwieramy, nóżka. Jeszcze raz. Tak jest, moi Państwo, delikatnie i spokojnie wykonujemy wszystkie elementy bardzo, bardzo dokładnie. Rączki mamy wzdłuż linii ciała i ramionka do tyłu, delikatnie podnosimy kolanka. Tak jest. Do tyłu, do tyłu, do przodu, do przodu i jeszcze raz. Teraz, moi Państwo, ustawiamy się bokiem. Będziemy rolować tutaj nasz kręgosłup, tułów dokładnie. Idzie główka, poszczególne kręgi. Idziemy w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Przesuwamy się i do pozycji klęczącej. Uginamy kolanka. Rozstaw mamy kolanek na szerokość naszych bioder. Rozstawiamy tak samo i rączki. I teraz, moi Państwo, robimy tak zwany koci grzbiet, czyli wypinamy w górę zaokrąglony kręgosłup, później wklęśnięcie i znów w górę kręgosłup. Robimy taki kocik, garb i wklęśnięcie i znów raz i dwa. Raz i dwa.
Raz i dwa. Raz i dwa. Teraz w tej pozycji, moi Państwo, łączymy troszeczkę kolanka, siadamy na piętach, nasze rączki w łokciu są wyprostowane, chowamy delikatnie główkę i naciągamy mocno tutaj nasz kręgosłup. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Teraz, moi Państwo, w lewą stronę nasze dłonie spacerują i skręcamy się w lewą stronę, pogłębiamy. pięć, sześć, siedem, osiem. Teraz nasze rączki spacerują w prawą stronę. Pogłębiamy, pogłębiamy mocno. Tak jest. Wracamy do punktu wyjścia, czyli do pozycji wyjściowej. Teraz, moi Państwo, mamy już pozycję klęczącą i zaczynamy od wyprostowania prawej nóżki w kolanku. Przytrzymujemy tylko, asekurujemy naszymi palcami, czyli cała noga jest wyprostowana i opiera się tylko na palcach. Mocno prostujemy. pięć, sześć, siedem, osiem. Wracamy do pozycji i jeszcze raz prostujemy. pięć, sześć, siedem, osiem. Następnie nóżkę podnosimy tyle, ile pozwala nam bioderko. pięć, sześć, siedem, osiem. Wracamy do podpórki. Naciągamy tutaj pięknie naszą nóżkę, prostujemy ją i idziemy do góry. pięć, sześć, siedem, osiem. Analogiczny ruch wykonuje stopa lewa, czyli prostujemy nóżkę w kolanku, podpieramy się paluszkami. pięć, sześć, siedem, osiem. Podnosimy nóżkę w górę w tej pozycji. pięć, sześć, siedem, osiem. Wracamy do podpórki. pięć, sześć, siedem, osiem. pięć, sześć, siedem, osiem. Moi Państwo, teraz wyrzucamy lewą rączkę, prawą nóżkę i w tej pozycji pięć, sześć, siedem, osiem. Analogicznie druga strona. pięć, sześć, siedem, osiem. Teraz obracamy, siadamy.
Kolanka mamy z przodu, ugięte, oczywiście rączki skierowane w stronę stóp, delikatny rozstaw tutaj naszych kolanek na szerokość naszych bioderek i podnosimy nasze bioderka. Hop. I wracamy do pozycji wyjściowej. Hop. I wracamy do pozycji wyjściowej. Hop. I wracamy do pozycji wyjściowej. I hop. I wracamy do pozycji wyjściowej. Teraz, moi Państwo, kładziemy się na plecach. Jeśli komuś nie będzie niewygodnie, możecie spokojnie podłożyć sobie coś pod głowę. Rączki mamy wzdłuż linii ciała. I teraz tak, podciągamy kolanka. Mamy zgięte. Prostujemy lewą nóżkę w górę. Podciągamy ją zgiętą. Prostujemy ją w górze. Zginamy i wracamy. Podciągamy zgiętą nóżkę w górę. Prostujemy, zginamy i wracamy. I raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. I jeszcze raz, dwa, trzy, cztery. Teraz, moi Państwo, podnosimy nóżki delikatnie zgięte i wracamy. Delikatnie zgięte i wracamy. Teraz, moi Państwo, podnosimy nasze bioderka, opieramy się dokładnie na tutaj na ramionkach, podnosimy kuferek, czyli stopy muszą być mocno przytwierdzone do maty, stabilnie położyć stopy i poczujecie Państwo, że nic Wam tutaj nie przeszkadza pod stopą, nie jest ślisko, tak żebyście mogli utrzymać nasze bioderka w górze. Podnosimy bioderka. Kiedy bioderka są unoszone, rączki idą nam do przodu i za główkę idą nam i kładziemy je za głową. Teraz, moi Państwo, kładziemy nasze bioderka delikatnie na macie i ręce wracają nam do pozycji wyjściowej, czyli wzdłuż linii ciała. Spróbujmy jeszcze raz. W górę bioderka. Teraz idą nam rączki za główkę Kładziemy bioderka na macie i rączki wracają nam do pozycji wyjściowej. Teraz, moi Państwo, kładziemy się na prawym boku. W ten sposób podpieramy się na prawej rączce. Prawa nóżka jest zgięta w kolanku. Możemy oczywiście podciągnąć się w ten sposób, że podpieramy prawą rączką naszą główkę. Lewa rączka spoczywa, prawa nóżka też jest zgięta i podnosimy delikatnie naszą lewą nóżkę, ale tylko tyle, ile pozwala nam bioderko. Raz i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć, i siedem, i osiem. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć, i siedem, i osiem. Teraz, moi Państwo, kładziemy się na brzuszku. Rączki mamy zgięte w łokciu. Główka oparta jest, w sumie czoło oparte jest na dłoniach. Jesteśmy wyprostowani. I teraz podnosimy prawą nóżkę tyle, ile pozwala nam bioderko. I druga nóżka. Hop. I wracamy. Raz. Wracamy. Dwa. Wracamy. Trzy. Wracamy. Raz. Wracamy. Dwa. Wracamy. Trzy. Wracamy. Cztery. Wracamy. Teraz, moi Państwo, kładziemy się na lewą stronę i analogicznie wykonujemy te ćwiczenie, które przed chwilą mieliśmy, czyli wyrzut nóżki. W tym momencie będzie to prawa. Też lewą rączką podpieramy się, lewa nóżka jest zgięta i delikatnie podnosimy prawą. I raz, i dwa, i trzy. Tyle, ile pozwala nam bioderko. Raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć, i siedem, i osiem. Teraz, moi Państwo, zginamy kolanka, wyrzucamy lewą rączkę do przodu. Oczywiście, jeśli Wam jest niewygodnie, możecie jak najbardziej podłożyć sobie coś pod główkę. Kładziemy główkę i teraz, moi Państwo, prawa rączka idzie nam Górą, czyli nad główką, rysujemy takie kółeczko dłonią i wraca nam do pozycji wyjściowej. I jeszcze raz. Górą raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ten sam element wykonujemy w drugą stronę, czyli przesuwamy się na prawy bok, kładziemy się na prawej stronie, wyrzucamy prawą rączkę do przodu, zgięte są kolanka i pracuje teraz lewa rączka. Lewa rączka idzie za główkę. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Starajmy się, moi Państwo, mocno tutaj yy, odchylić, czyli piękny na tutaj, piękne półkole zarysować naszą dłonią, czyli mocne, mocne tutaj odchylenie, czyli piękne półkole i wracamy do pozycji wyjściowej. Teraz, moi Państwo, wstajemy do pionu, mały rozstaw, prostujemy nasze tutaj ramionka do tyłu, kręgosłup naciągamy mocno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Do góry ramiona, w górę. Wdech i wydech, wdech i wydech. I dziękuję ślicznie, moi Państwo. Zapraszam na kolejne zajęcia. Do zobaczenia.